Siemanko, siemanko, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w następnej piątej części Aramixów. Jest z nami oczywiście smurfujący Smurf i dzisiaj jest, i dzisiaj Paulinka.
Siemaneczko.
Hejka.
<laughs>
<laughs>
To chyba debiut twój, nie?
No, no.
No, to super, to trzeba wygrać.
No jak? Bo dzisiaj wygrywamy dla Pauliny.
Jezu.
Dla wszystkich pięknych młodych kobiet. O, Skarner, może wezmę Skarnera.
Weź Sylasa.
Ty, a Sylas może być O P. No, bo jak jakiś Malphite będzie czy coś, to trach po jajach.
No.
Ja nie mam run do tej, do Caitlyn, więc lipę trochę.
Weź tam byle co, tam są gotowe. To, to jest ideał. Całkiem się nada.
To ja mam po angielsku.
Nie wiem.
Czekaj.
Perfekto.
Yy, to gdzie jest? Aha, The Perfect.
<laughs>
Nie, poczekaj, bo ja grałam kiedyś tą. Miałam runki do niej gdzieś ustawione.
A dziwnie ci... Czekaj, ja cię podgłoszę. Powiedz coś, Paulinka.
Mówię coś.
Dobra, teraz będzie okej. Chcesz może kogoś pozdrowić bardzo serdecznie?
<laughs> Nie wiem, chyba nie, <laughs> bo się wstydzę.
No jak? Nie wiem, mamę, tatę, chłopaka albo...
Wszystkie piękne kobiety?
Chciałem to powiedzieć.
Albo coś?
O,
No, o.
<laughs>
dobra, pozdrowię każdą prześliczną kobietę.
O kurczę.
O, młodą, nie?
No nie no, stara też może być.
No dobra, no to...
Ja nie mówię, że stara, no.
<laughs> No, stare też, no, dojrzała, no.
Dojrzała. Jak Cezar, to znaczy nie starzeje, tylko dojrzewa. Tak samo kobiety.
Ja, ja pozdrawiam w przedziale tak osiemnaście do osiemnastu.
Dobrze, to dojrzałam.
<laughs>
<laughs> Nie no, żarcik, żarcik.
<laughs>
A ja wszystkich, którzy nas obejrzą. Bo nie ma sensu pozdrawiać ludzi, którzy nas nie obejrzą, bo tego nie usłyszą.
Oj. No właśnie. No tak, to prawda. Anię też pozdrawiam. Mistrzynię muratorkę z Gdańska.
O ja również. Dawno jej nie było, miała być.
No, Ania, co ty do nas nie wpadasz? Chwila, bo flaczki se zjem, moment.
Jakie flaczki, fu.
Uj.
Mm. Mm.
Wypatrzyłeś chociaż z tego gówna? Czy tak ze środków?
A, a wiesz, że flaki są w środku, tam nie ma gówna, Janek. Ja ci tylko tak chciałem zaedukować z lekka.
Ej,
A co jest we flakach? To ty nie wrzucę do łopa, tak?
No jak?
ej, ale gościu ma fajną ramkę.
Co jest?
Ten, który ma sześćset szesnasty level.
Który? A który to jest?
Yy, Kassadin.
Zasad. Nie. No jak można zrobić sześćset szesnasty level?
No.
Człowiek życia nie ma?
A ja do, cztery, do czterysetnego dobijam.
No, to już mówiłeś. Cztery odcinki temu.
No. Ej, cztery odcinki temu miałem trzysta osiemdziesiąty, tak? A teraz mam dziewięćdziesiąty trzeci.
Ale dobijałeś do czterystu, już, już zaraz czterysta, już zaraz czterysta. No ja też, czekaj, gdzie, ile ja mam? A ja mam zaraz też trzysta. <laughs> Jeszcze trochę.
sto jedenaście.
W ogóle Timo, Timosy są teraz y, useless, nie? I te szakulce, bo te... Y, ja nie wiem, to te, te wykrywacze tu na ramie to, to, to się kupuje, czy to same te minionki wykrywają? Bo to tak dziwnie jest teraz.
Ja nie mam pojęcia.
To chyba samo, bo widziałem, że y, był ten... W jednym, ara, w jednym aramie ludzie mieli trzeci poziom i już szedł i wykrywał tam, y, wiesz, y, miniony wykrywały tych wardów czy innych dupereli.
No to to są.
Fakt, że mieli Timo, ale on nie miał nawet szóstego levela, no to po co ktoś by kupywał, wiesz, pota, nie? To chyba z automatu leci, ja nie wiem.
Nie wiem, trzeba się jakiegoś mędrca zapytać. Waflosa, o! Jak Wafel, on wie wszystko.
O, mędrzec, ten, Bart Cieśla i, i ten, szef kuchni.
A do tego mędrzec, starzec, pan młody.
Mhm. <laughs> White, Łajdak, pan młody?
<laughs>
<laughs>
Tak, młody. Młody starzec.
Hmm.
A jak Wafel wiesz, to napisz nam, o co tam chodzi, bo my nie wiemy.
No ja się pogubiłem, co, to co, no.
Ty. A kto to jest Wafel? Wafel to jest ten, ten, nie?
To jest, to jest,
Ten, którego ja znam. No właśnie, i ja mam takiego mindfucka na chwilkę, bo
bo,
to jest jego konto, nie?
My...
<laughs>
Tak, to ja jestem Wafel dwa.
no, to,
A, to czekaj, to czemu mówisz o sobie w trzeciej osobie?
Bo mam taką schizofrenię.
nie, no, o, o,
Jak byłem
<laughs>
on ma, <laughs> to, to jest,
mały, wypadłem z wózeczka i wiesz, <laughs> się nie poukładało. Potem był Czarnobyl, jak byłem już trochę starszy, więc wiesz, nazbierało się.
no, takie tak zwane le, lekkie rozdwojenie jaźni, takie,
Pamiętaj, osoba trzecia to ja.
Aha, dobra. A to ty masz totalnie inny głos, jak ja sobie zapamiętałam.
A wiesz, bo wcześniej paliłem.
bo wtedy był przed, przed mutacją był też, a teraz yy, po.
Hmm.
Aha, okej.
<laughs> Nie, no to, to jest skomplikowane.
Widzę. <laughs>
<laughs>
Oni są A P, to jest skomplikowane.
Paulinka, ale musimy wygrać teraz.
I to...
Daj z siebie, wszystkie soki musisz z siebie wycisnąć.
I pod Draktaru... Ja muszę złożyć inny przedmiot,
Jest
<laughs>
tylko nie wiem, gdzie on jest. To nie było Draktaru, to było Eclipse. No, pod Eclipse'a.
Janek, jak wejdziesz tu w krzoki, to jesteś kozak.
No idę, patrz.
Nie, nie zrobisz tego.
Chodzę.
Jak graliście kiedyś Eclipse na Caitlyn?
To ja też wchodzę. Ja idę normalnie z tą...
Patrz, oni wszystko rzucają, a to Kassadina mamy, cyk.
Eee! Mamo, ja wariat! Żyję! Szybko!
No żyjesz. A ch- chwilkę chcesz?
Szybko!
A nie, przeżyjesz, dobra.
Chcę.
Proszę.
A, dziękuję. Patrz, mamy ich. Dobra, ale ten. Zabiję. Kurde.
Zabiję. To dla ciebie, Krzysiu, zabiłam.
Czekaj, muszę smartcasty włączyć.
No, dziękuję.
O. Ale pamiętaj, że gramy dla Paulinki, także nie zabijaj dla Krzysia, tylko dla siebie.
W odwecie.
Bądź egoista.
Ej, wiecie co, ja nie lubię bardzo aramów grać, bo mi nigdy nie idzie na aramach.
A ta to jest, wiesz, to jest for fun, tutaj trzeba się dobrze bawić.
Ale dla...
Trzeba.
Na aramie dobrze się bawić? Przecież aram ma jakiś spoceniec. Co ten Teemo odwala?
Nie wiem. Czyżbyśmy mieli free wina?
Mhm.
O Jezu, zasłońcie mnie! Bo ona mnie ubije.
Yy.
Dobra, dzięki.
Nie. Ale...
Hmm. Oni mieli plusika, to my też chyba mamy, co?
O kurczę.
Może ktoś tam wejdzie.
No jest, jest.
Może po prostu ten Teemo wie, że, że gramy z mocą fanów i stwierdził, że no to i tak by
No. No i Nikon jest. Ojej.
Poszło.
nic nie dało.
Ojej, ojej, oj.
<laughs> Jak wygra.
No.
Kurde.
Następnym razem jak zestunujesz, to mi powiedz, żebym wiedziała, to ja podłożę W pod nich.
Dobrze. Ja sam nie wiem, wiesz?
Dziękuję. A.
Ja mam takie lagi, że czy ja trafię, czy ja nie trafię, czy ja to wcisnąłem, czy nie.
Bo wafelek jeden, a wafelek dwa inaczej grają i nie wiem, w którym momencie ja, jakim będzie.
Ej, to jest ten hekstechowy Kassadin?
Gdzie?
O. To co za przygód?
A to ładnie. Chodzę. <laughs> To był żart, głupi jak żart. O ty.
Chyba giniesz. Oj, Krzysiu.
No zobacz, on zaorał.
Oj, Krzysiu.
A, coś tam zabiłem. Musiałem się poświęcić, bo...
No i tak byś musiał zginąć po itemki.
Inaczej nie byłoby fun.
No.
No właśnie.
Ale raz udało się bez zginięcia wygrać.
Ale nasza wieża jest jeszcze nie szarpnięta nawet, nie, nawet nie zadrapana jest. Właśnie ją zadrapali.
Co Niko zrobiła?
Ale mijam chciał.
O.
Albo zaszpanować, że ma ulta.
<laughs>
Albo sprawdzić.
A, rozumiem. Ej, oj, oj.
No.
Patrzcie, jaki cwaniak jestem, czekaj.
To nie musiałeś tutaj stać, bo to jest daleko. Oj, oj.
O ty.
Nic się nie stało, nie zrobił. Taki.
O ty. Gdzie jest ten osobnik, którego szukam?
Mm.
Tutaj.
Nie, nie, nie tego właśnie, żadnego z nich.
Każdego. Pozwolę mi wyjść. Chodźcie.
Oj, oj. Ale ten Teemo skurwiały.
Taki jestem cwaniak.
No to dobrze, Krzysiu.
Mhm.
Idź, cwaniaczku. A jak mówiłem, że jest cwaniakiem, to mówił, ja nie. Każdy tylko nie.
Kurczę.
Ale widzicie, jak ładnie wjechałem w czterech?
Nie.
Tak, Krzysiu.
Mamo, ja wariat.
Powiem wam, że jak na Aramka to jakoś źle mi strasznie nie idzie.
To bardzo dobrze.
Chodź.
Ale żyję na farcie. Moje życie to fart.
O kogo? A?
Ło!
Ojej, ale, ale skubana. Dasz radę ją złapać jeszcze raz?
Idę, Janek.
Oj, Krzysiu, ładnie, ale nie żyjesz.
No, ale coś za coś.
Było warto.
Takie życie tego. Yy.
Życie taki rap.
<laughs> No.
Tak nic nie dało.
To i tak by nic nie dało, gdybym tam nie <laughs> wszedł.
Ojoj, bo tutaj Teemo jest.
A teraz mam zmarzniętą zmarzlinę.
Uderzę go.
Brawo.
<laughs> Zabrałem ci killa spod nosa.
Paulina mnie goni w killach. trzy trzy. Uuu.
Ty, jakoś dziwnie dobrze, co? Nie no, ja mam dzisiaj rękę do Caitlyn, bo nią dobrze zagrałam. A nie, nie lubię grać A D carry. Ale powiem ci, Krzysiu, że nie było źle. Ej, lepszy byłby movement speed czy lethality?
Lethality, moim zdaniem.
Lethality.
Wow.
Mhm.
Ło ty! Cwaniak.
Aha. Kurczę.
Nie.
Timo. Ej, nie w tą stronę. Ale i tak myślisz.
Ojoj.
Kur... No chciałem...
Krzysiu.
Chciałem zabić tego grzyba, rozbić i minion w niego wszedł.
Oj.
A.
Masz plus.
Właśnie, a mamy oko? Patrz, z dużymi.
No na pewno na mnie, na pewno. No dawaj, Krzysiu.
No nie wyszło mi to.
Nie zabiję go, przykro mi. Nie zabiją za to. Albo jednak nie. Nie no, przecież ten Teemo mnie zabije zaraz.
Niech tam chodzą na zipie.
Chodźcie tutaj, co wy robicie? Nie chcecie hilka? No kurczę.
Hm, no to bierz, jak nie chcą, to bierz.
O.
Dobra.
O. No ten Teemo srany, ja pierdzielę. To jest przeklęcie jakieś.
No to się chowa.
Gdzie on jest?
Mm. Pewnie gdzieś stoi sobie.
Tu może gdzieś. W których krzakach on jest?
Skąd mamy to wiedzieć, Krzysiu?
Nie ma go tu.
No nie, jest gdzieś tam.
Tak? Był tam?
No, bo widziałam, jak kometa poleciała stamtąd, więc musi gdzieś tam być.
No to, Janek, co ty mówisz? Ja wypaliłem zmarzniętą zmarzlinę. Patrz! Nie! Ja nie wierzę w to w ogóle.
<laughs> To boli.
Słabo to trochę wyszło.
No co za śmierdząca ten Niko. Nie, to jest Zoe.
O, jest oko.
Mm-hmm.
Oko i nosa.
No to jest żart. Nie, dobra, przeżyję to. Ej, zabiłam kogoś?
Ale go zdjęli.
O, no zabiłam.
Weź psika sobie.
Ty, <laughs> jak ja go zabiłam? <laughs>
Magic! Magic.
Ładnie, dobra.
Yy, Perwoll Black Magic.
Niko, chodź po plusa. Gdzie Niko? No co to jest za idiota? Tą Niko.
Może jest pewny siebie.
Moją farmę kradnie.
Nie, ja nie idę ich rozbrajać, bo zaraz coś się stanie. Już się przejechałem.
Spokojna twoja rozczochrana.
Tak, bo ja grzyby zbieram wszystkie, to spokojna, nie?
<laughs>
Paulina, proszę tu wejść w krzaki.
Nie.
Grzyb.
Niko chyba weszła.
Ale to już nie, także jest.
Nie, fuck, po co ja weszłem?
Nie, no to jest, przecież ten Teemo to jest tragedia jakaś.
No.
Dobra, spokojnie, mieliśmy ich w garści prawie.
Jak w garści. <laughs> Krzysiu, co ty gadasz?
No prawie. Powiedziałem, że prawie, tak?
<laughs>
<laughs>
Ej, Edge of Night. Może być dobre.
Janek, musimy zrobić combo.
No, kombo bombo. Tylko w kogo tu wejść, jak wszyscy skaczą, a nie wiadomo.
Dobra, zostawcie to mnie.
Ale jaką tę reczkę wziąłeś?
Ja pierdzielę. No to przypadkiem ją wziąłem. Przedśmiertnie wcisnąłem.
<laughs>
Znaczy nawet nie, nawet nie, nie teraz, tylko to przed śmiercią, przed poprzednią śmiercią wziąłem i...
No czekaj, może ja
Bo! Wywalę się, ale zabiłam. Więc no to jest tragedia jakaś przecież.
Hmm, dobrze, Janek, tam przytrzymałeś ich sporo.
Są same grzyby, trzeba uważać.
Ale czemu ta nikogo, nikogo nie bije tylko? <laughs>
Dobra, jedziemy z nimi. Okishimuro, jak się rozpędził.
<laughs> O, Kishimuro.
A.
Mm.
<laughs>
Cicho.
Będziesz mógł ten naz- film nazwać Podróż po grzybach.
<laughs> Nazwę go tak.
Sylas grzybiarz. Tylko co robi z...
Podróż przez grzyby.
<laughs>
Nie jest Caitlyn tutaj, dobra.
Pole grzybowe w krainie Teemo. Gadam. Jezu, co on robi? Co on robi? Złapię cię jeszcze. Kurwa, no nie złapię go.
Dobra.
Nie, nie.
Przepraszam, że tak przeklinam. To moja słaba strona.
Oj to. Nie.
To dopiero drugi raz, Krzysiu, więc jest dobrze. Jeszcze nie jest... O kurde, i co mnie uderzyło? Nie no, nie gadaj.
Ty
Ile u nich osób ma maskę?
Ja nie mogę do nich podejść w ogóle. Zaraz tam flashnę. Flashnę.
Straszne.
kogo chcesz złapać, panie Krzysztofie?
Teraz to ale musimy być wszyscy, bo ja tam...
No co ty, sam nic nie porobisz.
Erki nie mam, abym wziął sobie Erkę Eko. Bo ja wchodzę pierwszy, jestem ciągle na moim garbie się wszystko rozstrzyga.
No tak, bo...
siedem sekund do Erki.
Biorę ulta Eko. Gdzie on jest?
Gdzieś krzaczorem.
Tutaj.
O, fuck. Dlaczego nie mogłem wcisnąć go? A ja wcisnąłem. Ej, dlaczego moja R K drugi raz się wypaliła?
Help, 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 help.
A nie wziąłem żadnego ulta. Dziwne to było.
No nie no, to jest żart? Jezu.
On jeszcze przeżył.
Co to miało być?
<laughs> Ja nie wiem.
Ja pierdzielę, popłaczę się ze śmiechu zaraz.
Ale jestem useless. Weź Sylasa.
No mówiłem, że jesteś silny jak wino.
<laughs>
Dobra, idź tam, za-, zrób tripla.
Ale...
Nie, teraz nie.
<laughs> Krzysiu.
Dobra.
Nie, bo ja muszę w coś wejść.
Nic nie trafiłeś.
Dobra. Bo to za dużo razy nie mogłem w ogóle podejść, obijali mnie. To nie może tak być.
Ja rozumiem, Krzysiu.
Flash, Dash, Ignite i... i Honor.
Dwa R K mi zmarnowaliście.
<laughs> Przepraszam.
Jak zabiję go. No. <laughs> Ta R K już poleciała.
Widzicie? Najważ... Najważniejszego wam zone-shotowałem.
Kogo?
Nie wiem, nie wiem kto to był.
Chyba z bazy.
<laughs> To jak najważniejszego, Krzysiu.
<laughs>
Nawet Mieszka go zabiłeś.
Najważniejszego, bo akurat tego trafił, wiesz.
<laughs> No i co z tego? Nic mi nie zrobisz.
A, bo on miał ban... On nie miał banshee wtedy. Czekaj, czemu...
Może na tego dusz.
Dobra, niech on mi daje tą R-kę, ja tam wbijam.
Chłopie, ty już połowy życia nie masz. Patrz pod nogi.
A, ty rzeczywiście.
Nie ma co go leczyć.
Jak?
Ja pierdzielę, no.
No co za...
Ja wbijam tam, pierdolę! Dawać tu!
Patrz, bijam to.
Obszczymury. Nic nie zrobiłem.
Czemu to kosa jest?
Co tu się dzieje, moi drodzy?
Nawet erki nie mogę wziąć, bo mnie zabijają grzyby.
<laughs>
Na linię nie ma.
Ja pierdzielę. No zasikam się ze śmiechu jak cię.
Ale jeszcze dam radę, zobaczcie.
Nie, no jeszcze obronimy honor. Poczekajcie.
Nie no, no spokojnie. Jak to przegramy, to urazimy moje imię.
No właśnie, nie możemy tego zrobić.
Odpalam cokolwiek tam, żeby...
No,
Weź mnie.
Tak to się robi. O, a.
Dobra, strzelam w jednego z nich. O, trafiłam jeszcze. Dawaj tą Leoną. Ta farma nic nie znaczy dla nas.
Dokładnie.
Lecimy tam, chodź. Biorę tutaj healka, żebyśmy byli jeszcze lepsi.
Tak. Byśmy
No i się wbijamy.
do nich to nie mamy życia.
Póki Krzysiu nie żyje, robimy oro, bo nam Krzysiu kile zabiera.
Co, jak kile zabieram, jak ja nie zdążę nawet dojść, żeby damage zadać?
<laughs> No właśnie problem w tym, że ja też.
Idujesz.
Jeszcze jakiś zły item kupiłem. Co tu się dzieje? Na co mi ten stoper? Ja i tak nie mam czasu go użyć.
No nie gadaj. Kto wszedł w tego grzyba? Ty przygłupie osrany.
O, Jesus, nie! Mamo! X P K nas dojechał.
Ej, co to się
Mama, ja...
stało?
A Recluser stoi, zamiast go zabić, zone-shotować czy coś, to go tam pozwolił.
No właśnie, właśnie widzę.
Zbyt.
Krzysiu.
Paulina.
Co z tobą?
Paulina, jesteś pierwszy raz i chcesz już być ostatni?
Ja nawet screen.
<laughs> Nie, no żartuję. No to moi drodzy mili państwo, to co mam tu powiedzieć? No nic dodać, nic ująć.
<laughs> Tak.
Nie, nie, nie chcę tego komentować. Janek, ty coś powiedz.
Drogą.
Albo, albo ty, Paulina. Na zakończenie jakoś takich pożegnaj ciepło.
Mieliśmy tyle samo damage'a, Krzysiu.
Nie, ja nawet nie chcę na to patrzeć, nie włączam wykresu. <laughs> Dobra.
Na pożegnanie? Coś miłego?
No, dawaj.
Więc.
Y, ale miłego.
No miłego, no. Chcesz, to możesz niemiłego coś powiedzieć komuś.
Nie, nie wolno być niemiłym.
No, słusznie.
I to były
Nie powiem nic.
No dobra, to nic, nie, bo nie stresujmy.
pozytywne słowa.
Na pierwszym odcinku, żeby nie było stresów i tak przegraliśmy to. Kończymy. Trzymajcie się.
Drzwi.
Na razie.
Narka.
Pa, pa!